Witam Państwa w studiu. Małgorzata Wagner, była dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Łodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa. Dziękuję za zaproszenie, redaktorze.
A ja dziękuję za to, że pani przyjęła to zaproszenie. dwudziestego dziewiątego sierpnia w ubiegłym roku została pani dyscyplinarnie zwolniona z pracy. Sekretarz miasta powiedziała na konferencji prasowej, na której dziennikarze otrzymali właśnie tą informację o pani dyscyplinarnym zwolnieniu. Wyniki audytu w MOPS-ie były przerażające, porażające i trzeba było podjąć natychmiastową decyzję.
No, być może pani sekretarz tak powiedziała. Faktycznie dostałam oświadczenie pracodawcy o y, rozwiązaniu umowy o pracę bez wypowiedzenia, ale od obecnego dyrektora MOPS. Pani Nieradko y, odwołała mnie z upoważnienia, chyba pani prezydent miała upoważnienia, pani prezydent, odwołała mnie y, z funkcji pełnienia obowiązków dyrektora. Y,
Pięć lat pani pełniła obowiązki dyrektora, tak?
Tak, oczywiście. Był to dla mnie rodzaj umowy na zastępstwo, bo to nie było chwilowe. Dostałam, dostawałam pełną pensję, taką jak otrzymywał e, dyrektor Kaczorowski. Miałam taki zakres obowiązków, taki zakres.
Bo dyrektor jest radnym i
Dyrektor jest radnym, stąd nie może być etatu dyrektora, ponieważ jest urlopowany, jest to prawo radnego, któremu przysługuje, on z tego korzysta.
pięć lat na stanowisku dyrektorskim, dwadzieścia pięć lat w ogóle pracy w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej.
Tak, tak. Połowę tej pracy to stanowiska kierownicze, połowa praca w terenie. W związku z tym doskonale znam sposób funkcjonowania ośrodka. Zresztą ta, przekwalifikowałam się, ta praca mnie pochłonęła. To się zrobiła moja pasja w pewnym momencie, więc pomagałam dziesiątkom, setkom ludzi. Dlatego też ta reorganizacja ośrodka, która była przygotowana przez praktyka tak naprawdę.
Czy dwudziestego dziewiątego sierpnia w takim razie poczuła się pani, jakby dostała w twarz?
Panie redaktorze, ja dwudziestego dziewiątego sierpnia to byłam w totalnym szoku, bowiem myślałam, że jadę na rozmowę do miasta, o którą za-, zabiegałam, bo zabiegałam w piątek, dwudziestego piątego czy szóstego, bo to był dzień mojego powrotu z urlopu. Prosiłam o rozmowę i byłam przekonana. Obecna pani dyrektor powiedziała, że idzie rano o ósmej do miasta, prawdopodobnie w sprawie porozumienia związkowego. No, na pewno mnie okłamała, bo nie przyjeżdżała dwie godziny. Jeszcze...
Obecna pani dyrektor, która była pani zastępcą, tak?
Tak, oczywiście.
Przez ile y, czasu?
Od czerwca, czerwca albo lipca dwa tysiące piętnastego roku, no może rok i dwa miesiące, czy pełen rok tak było.
Czyli można powiedzieć, że te wszystkie sprawy, które dotyczyły Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, przechodziły także przez ręce zastępcy pani.
Oczywiście przez dwóch zastępców. Struktura organizacyjna Miejskiego Ośrodka i regulamin organizacyjny mówi: dyrektor Miejskiego Ośrodka zarządza ośrodkiem przy pomocy dwóch zastępców i głównego księgowego. Tymczasem na sesji dwudziestego pierwszego września, jak była sprawa nieprawidłowości rzekomych w MOPS-ie, no, między innymi dowiedziałam się, że za wszystko odpowiada dyrektor MOPS.
To powiedzmy, dlaczego pani sekretarz miasta powiedziała o porażających wynikach kontroli.
Tak?
Chodzi o nieprawidłowości, korupcję, wadliwe umowy cywilnoprawne, Podejrzane szkolenia i miasto podsumowało, że w wyniku tych nieprawidłowości sto tysięcy złotych straciło.
Mhm. Panie redaktorze, nie wiem w ogóle skąd
I dlatego pani została dyscyplinarnie zwolniona z pracy.
to powiedziano w mediach. O konferencji medialnej dowiedziałam się z mediów. Nie wiedziałam o tym, w jakim celu idę. Moje wypowiedzenie jest w ogóle zupełnie odbiegające od tego, co się mówiło. Natomiast protokół z kontroli dostałam o godzinie dziesiątej dziesięć.
Liczący sto stron, tak?
Liczący sto stron, nawet rozmawiałam osobiście z panią kontrolującą, że nie zdążę w niego zajrzeć, bo jadę do miasta, tam zostałam zaproszona i tam zostałam zaproszona, wezwana, no traktowałam to bardziej jako zaproszenie. Natomiast zapoznałam się z tym protokołem później, no bo wiadomo, wszyscy wiemy, że był przedmiotem e, interpelacji jednego klubu radnych i e, w tej chwili jest sprawa w sądzie. Oddałam oczywiście sprawę do sądu o przy...
Walczy pani o swoje dobre imię w sądzie teraz, tak?
E, na razie odbyła się pierwsza rozprawa dziewiętnastego stycznia.
Odbyła się już pierwsza rozprawa?
Jest sprawa o przywrócenie do pracy i stosowne odszkodowanie za czas pozostawania bez pracy, ponieważ, jak powiedziałam, wypowiedzenie jest bardzo ogólne, nie ma ani słowa na temat protokołu. Do tego protokołu ja mojej mecenas prowadzącej sprawę napisałam około dziesięciu stron komentarza. Dla mnie są tam błędy podstawowe, począwszy od złej daty mojego zatrudnienia, przez zarzut konieczności wprowadzenia procedury antykorupcyjnej, gdzie sam wicedyrektor audytu na sesji mówi, że takiego obowiązku prawnego nie ma. To mogło być zalecenie pokontrolne. To samo dotyczy rejestru umów cywilnoprawnych, to samo dotyczy ochrony danych osobowych, że rzekomo nie ma certyfikatów, podczas gdy ten sam protokół wypływa z danymi osobowymi z miasta, tak? Dotyczy to zakresu obowiązków radców prawnych. Nie ma obowiązku zakresu radców prawnych. Radcowie,
Dlaczego raptem pani straciła w takim razie zaufanie miasta?
nie wiem, trudno mi jest powiedzieć. Trudno mi powiedzieć być.
Ja pamiętam, jak włodarze miasta stali murem za panią w momencie, kiedy trwały protesty pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, kiedy gasiła pani te protesty razem z wiceprezydentem Piątkowskim.
Mhm. A później, a później z wiceprezydentem Trelą.
A co się, a co się, a, a, tem Trelą, a co się raptem stało?
Nie wiem, trudno jest mi powiedzieć. Trudno mi jest powiedzieć, e, może...
Bo ten audyt Urzędu Miasta to nie jedyny audyt. Była kontrola N I K u, była kontrola Urzędu Wojewódzkiego i te kontrole kończyły się pozytywnymi wynikami dla MOPS-u.
Ale oczywiście, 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 że tak. Była kontrola finansowa w grudniu dwa tysiące piętnastego, tego samego biura audytu finansowa, tak? Która mogła mówić o ogólnym rozdysponowywaniu i zarządzaniu finansami. Nigdy przez te pięć lat, jak byłam dyrektorem, nie byłam postawiona przed rzecznikiem dyscypliny finansów. Nigdy nie było przekroczenie dyscyplin- ustawy o finansach publicznych. Także ja jestem też byłam zaskoczona, zdziwiona. No myślę, że tego właśnie będę dochodzić w sądzie. Myślę, że
No właśnie, czego pani domaga się w sądzie?
Na ten moment domagam się przywrócenia do pracy na stanowisko kierownicze. Dlatego uważam, że zostałam w nieprawidłowy sposób zwolniona. Chociażby przez to, że ja zostałam odwołana ze stanowiska dyrektora o dziesiątej czterdzieści trzy. W tym samym pomieszczeniu siedziała ze mną obecna dyrektor MOPS, dyre-, dyrektor kadr Urzędu Miasta i pani sekretarz Nieradko. A w odpowiedzi na pozew dowiedziałam się, że pani Duszkiewicz została powołana na stanowisko dyrektora o dziesiątej czterdzieści cztery.
Czy pani myśli, że wygra pani przed sądem?
Jestem pewna. Jestem po prostu tego pewna. A później będę dochodzić swoich praw o naruszenie dóbr osobistych, bo uważam, że no, cała Polska zaczęła mnie postrzegać w zupełnie inny sposób. Ja bardzo czynnie również angażowałam się w Stowarzyszenie Forum Organizacji y, Ośrodków Pomocy Społecznej w całej Polsce. Byłam w zarządzie. Rozmawiałam oczywiście z moimi kolegami, dyrektorami innych miast. Wszyscy, podobnie jak ja, byli zaskoczeni i byli w szoku. Mówiło się też wielokrotnie o prokuraturze i przesłuchiwaniu mnie w prokuraturze. Panie redaktorze, ja byłam raz piętnastego lipca przesłuchiwana w charakterze świadka na policji.
No właśnie, bo prokuratura też prowadzi śledztwo w sprawie mopsu, tak?
Prowadzi, prowadzi, prowadzi.
I, i, i tych nieprawidłowości rzekomych.
To, co prowadzi...
Raz pani była w, w czasie tego śledztwa przesłuchiwana przez prokuraturę.
Tak, tak, w charakterze świadka. Nikt mi nie postawił za, żadnych zarzutów. Zresztą nie byłam jedyną osobą przesłuchiwaną, bo jeszcze w sierpniu podpisywałam zgody dla przesłuchiwań y, iluś pracowników. Nie pamiętam w tej chwili, ale myślę, że to było kilkudziesięciu pracowników, czy kilkunastu na pewno przesłuchiwanych w tej sprawie. Także to, to również będzie sprawa, mam nadzieję, wyjaśniona.
Zapytam na koniec pani dyrektor i poproszę o krótką odpowiedź, czy pani ma żal do wiceprezydenta Treli? O to, co się stało?
Mam żal, mam żal do całego miasta, do moich przełożonych, że w ten sposób ze mnie potraktowali. Że potraktowali mnie jako w sposób po prostu nieodpowiedzialny, niepoważny, że nie porozmawiano ze mną w żaden sposób, nie dano mi prawa obrony i wypowiedzi. Zrobiono z tego medialne show. W jakim celu? Nie wiem.
Małgorzata Wagner była dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Łodzi, była gościem Radia Łódź. Pani dyrektor, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.